W związku z pojawieniem się na Facebooku Komitetu na Rzecz Ochrony Środowiska i Zdrowia Mieszkańców Miasta Korsze komunikatu mającego informować mieszkańców o manipulacji przez niektórych urzędników i dziennikarzy związanej z raportem wykonanym przez Instytut Medycyny Pracy w Łodzi, Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Kętrzynie zajęła stanowisko w sprawie. Mirosława Tabaka podkreśla, że komunikat wprowadza w błąd mieszkańców oraz podważa zaufanie społeczeństwa do organów Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Zdanie użyte przez komitet, tu cytat: w żadnym miejscu raportu nie pojawia się stwierdzenie, że zakład nie truje mieszkańców, więc nieuprawnione jest formułowanie tego typu wniosków, należy rozpatrywać w szerszym kontekście.
Wypowiedzi w pismach poszczególnych należy traktować jako całość, natomiast wyrwane z kontekstu jakieś fragmenty zdań mogą być po prostu niewłaściwie interpretowane.
Po czym wyjaśnia znaczenie stwierdzenia profesora Wojciecha Wąsowicza skierowanego w odpowiedzi do grupy mieszkańców Korsz.
Chciałabym nawiązać do komunikatu Komitetu na Rzecz Ochrony Środowiska i Zdrowia Mieszkańców Miasta Korsz, jaki ukazał się w tym tygodniu na tej stronie, gdzie między innymi pisze się o tym, iż dziennikarze, urzędnicy i huta manipulują informacjami dotyczącymi raportu profesora Wąsowicza. Chciałabym przedstawić może tok kolejnych działań i skąd się to w ogóle wzięło. Otóż po przedstawionym raporcie przeprowadzonym na przestrzeni ubiegłego roku skierowane zostało przez mieszkańców Korsz pismo do marszałka województwa z wieloma pytaniami odnośnie tego raportu, cytując zastrzeżeniami co do raportu oceny oddziaływania Zakładu Utylizacji Recyklingu Akumulatorów na środowisko i zdrowie mieszkańców gminy Korsze. Między innymi również podejmowany był problem, może zacytuję tutaj wręcz, że absurdem jest twierdzenie, że zakład nas, pobliskich mieszkańców, nie truje. Przeprowadzone 3 serie pomiarów emisji substancji do powietrza dwukrotnie wykazały przekroczenie dopuszczalnych poziomów emisji pyłu, jednokrotnie przekroczenie dopuszczalnego poziomu emisji ołowiu z emitora E2. Pomiary wykazały także występowanie wysokiego przekroczenia dopuszczalnego poziomu emisji dwutlenku siarki z emitora E3. Emisja godzinowa wynosiła 16,1646 kg na godzinę wobec wielkości dopuszczalnej 0,282. Przede wszystkim huta jest samowolą budowlaną i tak dalej. I a propos tego Tak jak mówiłam, pismo to zostało skierowane do marszałka województwa, który z kolei przekazał do wykorzystania i do odpowiedzi do Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego w Olsztynie. Ten z kolei przesłał do nas pismo w sprawie tych pytań. Dlatego też zwróciliśmy się do autorów oceny oddziaływania, czyli między innymi do profesora Wąsowicza, o zajęcie stanowiska na poszczególne pytania. No i tak też się stało. Otrzymaliśmy odpowiedź z Instytutu Medycyny Pracy w Łodzi, którą przekazaliśmy do wojewódzkiej stacji, która przygotowywała odpowiedź na powyższe pytanie. I w piśmie tym oczywiście pisaliśmy w odpowiedzi na to pismo. Ostatni akapit mówi, że podkreślenia wymaga również fakt, iż Instytut w piśmie jak wyżej jednoznacznie wskazał, w żadnym miejscu raportu nie pojawia się stwierdzenie, że zakład nie truje mieszkańców, a raport jest wykonany z pełną gwarancją rzetelności, zgodnie z najlepszymi standardami obowiązującymi w dziedzinie ochrony zdrowia i środowiska. To jest dosłownie przypisane z opinii, z pisma, które otrzymaliśmy tutaj właśnie od profesora. Dlatego też nieprawdą jest, że utailiśmy cokolwiek, prawda, z tego pisma, bo nie.